Siemano widzowie, witam bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale i dzisiaj jesteśmy ponownie na czystym świecie, ponieważ znowu będziemy rywalizować ja versus moja siostra. Jakiś czas temu nagraliśmy taki odcinek, w którym rywalizowaliśmy ze sobą i musieliśmy się na końcu bić, no i moja siostra ze mną wtedy wygrała. Więc ja nie mogę, nie może tak być, nie mogę tego tak pozostawić, muszę to zmienić i teraz ja muszę wygrać.
Wygrałam.
Zmieniliśmy wszystkie rudy w Minecrafcie na Lucky Bloki i to właśnie z tych Lucky Bloków będą lecieć OP itemy, do których musimy się uzbroić i za 10 minut będziemy ze sobą walczyć. 10 minut na liczniku to jest, myślę, wystarczająco, więc uwaga, ja w tym momencie mam przygotowany tutaj stoper i nie zwlekamy ani chwili dłużej. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję, a ja klikam start. No i w tym momencie, Tosia, musimy zdobyć itemy, więc tak, ja zaczynam sobie od podstawowych rzeczy, ja sobie zbiorę po prostu drewno.
Dobra.
Drewno jest taką rzeczą, która się pewnie przyda, więc zrób sobie kilof, wiesz, bo bez kilofa na pewno nie rozwalisz tego Lucky Blocka.
Ja też. No, no, no.
Ty masz nagraną swoją perspektywę, więc ja nie muszę teraz w ogóle nie muszę się temu przejmować. Pierwsza ruda wykopana i co z nich dostanę? Pół! Dobra, dostaliśmy ciekawe rzeczy, uwaga.
Czemu tak szybko?
Dostałem jajko spider. O kurde, co to jest? Ja myślę, że tam pisze spider, a to coś tam innego pisało. Dobra, zakładam sobie podstawową zbroję, to są moje podstawowe itemy, które mamy w tym momencie. Więc git, może być, mogę to zaakceptować. Jak na pierwszego Lucky Blocka nie ma tragedii. Ja bym chciał jakiś kill-off może dostać, bo to się strasznie długo kopie. Pyk. Dobra, co my mamy tutaj w drugim? Nic fajnego, nic fajnego. Teraz to się trzeba tego pozbyć. To wywalamy, to wywalamy, to wywalamy. Zostawimy sobie łuki, strzały, bo to nam się faktycznie może przydać.
Jak ty to szybko tak robisz?
No, normalnie szybko, jak szybko? Ja działam powoli. Tu glas nam niepotrzebny, to niepotrzebne.
Woli.
Wiadro nam się może przydać, patyki zostawimy, dobra. Możemy wykopać następnego Lucky Blocka. Uwaga, co my tu z niego mamy? Tu coś jest już fajnego. Slow falling, dobra, powolne opadanie mamy. Mamy siekierę, więc będziemy mieli się czym bić i mamy nowy kilo, więc możemy wywalić te rzeczy. Wywalam to, wywalam to, wywalam to, to. Jabłko zostawię, bo to jest jedzenie jednak. Tu, to. Dobra, mamy git. Wykopujemy kolejnego Lucky Blocka. Okej, tu mamy już coś ze zbroi. Mamy jakiś hełm i buty, dobra. Jak się tam idzie? Wykopałeś jakiegoś Lucky Blocka, czy nie?
No nie, ja muszę sobie przecież ten kilof zrobić.
Ty jeszcze robisz kilof?
No.
To wyrzucam, o, mam miecz netherite'owy, dobra, elegancko. Zamieńmy sobie to. To wyrzucam, to wyrzucam. To se weźmiemy, to se weźmiemy, to wyrzucam.
Jak się robiło ten kilof?
No jak, nie pamiętasz, jak się kilof robiło?
No, patyki, a na górze jakie drewno?
No deski, deski po prostu, nie drewno, deski.
Normalne? A, deski.
O, dostałem w ogóle Lucky Bloki, dostałem z Lucky Bloków, co jest grane.
<laughs>
Dobra, idę do ciebie, wręczam ci te Lucky Bloki i po prostu ty sobie je przytulisz. Bo ja już mam taki sen, że to się w głowie nie mieści. Ty kilof robisz, a ja już wykopałem masę Lucky Bloków. Dobra, lecę do ciebie zobaczyć, jak ci idzie.
Ja faktycznie, ja muszę zwolnić, ja muszę odpocząć, ja nie mogę w ogóle startować z tym jakoś mega szybko. Więc ja, dobra, mam pomysł, zrobimy w takim razie tak, ja mam 10 minut na to, żeby zdobyć te lucky bloki, a po 10 minutach ja kończę, a ty masz jeszcze kolejne 10 minut.
No.
I zobaczymy, jak ci pójdzie.
Dobra, ja mam już siekierę i kilof.
Gdzie ty jesteś? Tam jesteś, dobra. Dobra, no to chodź, to po co ci siekiera? Siekiera ci nie była, nie jest ci totalnie potrzebna, oddaj mi tą siekierę. Dobra, uwaga, robimy tak, patrz. Jesteś gotowa? Patrz, tu masz lucky bloki, masz lucky bloki.
Hej.
Kop.
Gdzie? Ale przecież czemu mi to dałeś?
No tu. No kilofem, kilofem, kilofem.
A.
Uwaga. Dobra, wykop co? Ty, ale kilofem to kop, kilofem!
A.
<laughs>
No biję to kilofem.
To trwa wieki.
Dobra.
Dobra, no tu masz coś ci wypadło fajnego.
Cicho.
Tutaj. Wow, diamentowy miecz ci wypadł, no to elegancko już. Dobra, tu. O, diamentowy napierśnik!
Wow.
Dobra, ty, ej, bo ty już dogoniłaś się w tym momencie, nie? Ja nie mam takich dobrych rzeczy. Dobra, ja muszę w takim razie.
O nie, już nie mogę.
No musisz wyrzucać, no to jest.
Nienawidzę tego wyrzucania.
Dobra, co wezmę jednego lucky blocka. Tu jest jakaś ciekawa rzecz. Potka na siłę, dobra. To nam się nie przyda, to nam się nie przyda, to też. A to? A water breathing to też nie. Dobra, no to nie chcę takich rzeczy. Tu masz kilof lepszy, żelazny masz. O, i tu jest jeszcze jedna fajna rzecz.
Co to jest? Co to jest?
Uciekaj! Uciekaj od tego! <laughs> O nie! Czy to ci dało efekt jakiś? Bo to daje na 5 minut wykluczenie z kopania, że nie możesz kopać przez 5 minut.
Nie wiem. Naprawdę?
<laughs> A sprawdź, czy możesz coś wykopać. <laughs> Jak ci to dało, to jest to najgorszym świecie.
Nie
Nie możesz nic wykopać?
Czekaj. Chyba mogę. Ja ci co to jest? Jakiś duch. Dobra.
O nie, dobra, no to teraz jak mówisz, że duch, no to już to na pewno to dostałaś. Nie możesz kopać przez 5 minut.
No. No to sobie no.
<laughs> O, dobra, dobra widzowie, zrobię tak.
Niepotrzebne rzeczy.
Efekt clear robię w tym momencie na Tosi. Ściągam jej ten efekt, bo ona nie mogła być w ogóle nic kopać, więc ściągnąłem ci to, żebyś mogła. Kopaj dalej, kop dalej, żebyś miała z czego, co tam zrobić.
Dobra.
Dobra, co ja tu mam?
A ja muszę to przecież wyrzucać te rzeczy bez sensu.
O, spodnie. No musisz, musisz. Nie bezsensownie, musisz wybrać sobie te najfajniejsze rzeczy, co chcesz zostawić.
No właśnie, no. Bezsensowne muszę.
A, no ale ty powiedziałeś, że bezsensownie musisz usuwać, a to nie jest bezsensownie, to jest bardzo sensownie. Dobra, no ja sobie kopię tutaj te lucky bloki, jest elegancko.
Dobra.
Ja muszę zrobić sobie czyszczenie w ekwipunku tak samo, bo mam za dużo tych rzeczy. Czyszczę to, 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 takie rzeczy nie potrzebujemy tego, to też nie, to też nie, to też.
Co? Znowu mnie zaatakowało.
O to nie, bo <laughs> O kurczę, no to czekaj, jeszcze raz ci ściągam ten efekt. Odejdź od tego, uciekaj od tego. Nie możesz stać blisko. Bo jak jesteś za blisko, to on ci wtedy daje ten efekt. Dobra, wyrzucamy to, to, to. O, mamy lepszy kilo, fajnie. O, mamy lepszą siekierę, zostawmy sobie w takim razie. To wyrzucamy. O, ja w ogóle żarcia nie mam żadnego, ja muszę nad tym popracować.
A ja mam.
Masz żarcie? To moje gratulacje.
Mhm.
No ja też już mam jakieś ciastka, ale o nie, ciastka strasznie powoli, strasznie, strasznie, to nie chcę ciastek nawet jeść, wyrzucam je. Dobra, tu coś wypadnie z jedzenia fajnego. Wow, dostałem siekierę fajną, dobra, jest elegancko, jest elegancko, to wyrzucam. Mamy tutaj potki, to jest spoko, to wyrzucamy, to wyrzucamy, to wyrzucamy, to wyrzucamy.
Super.
Dobra, tak, dobra, jest git. Dobra, lecę dalej. Jak ci idzie kopanie lucky bloków? Masz tam jakieś?
Poczekaj, teraz już znalazłam jakieś, wiesz?
Dobra, dobra. Ja coś czuję, że tutaj mocna, mocna przewaga będzie moja.
Ukryte.
Dobra, zostaw mnie ty szkielecie. Dobra, jest elegancko pokonany. Ej, dobra, bo ja tu jakoś strasznie dużo...
Uuu, jakie rzeczy.
Ja nie wiem, ja mam tak dużo lucky bloków tutaj. Co tutaj jest ciekawego?
Ja też.
Co tutaj jest ciekawego? Siekiera tu jest, ale siekiery już chyba nie potrzebujemy. Ale wezmę, zobaczę, jaka to jest siekiera w ogóle.
Ja mam tutaj mega dużo tych bloków teraz.
O, miecz! O, fajny miecz, lepszy niż to. Dobra, wyrzucamy to. Dobra, robimy tak, tak, tak. I co nam tutaj ciekawego jeszcze może dać? Dobra, utrudniam sobie, zrespiłem wiedźmę w tym momencie.
Ale ja mam tego teraz mega dużo.
O, łuk jakiś, power 1. No. Dobra, nie chcę mi się tu siedzieć w tym wszystkim, tu jest za dużo tych rzeczy, wychodzę stąd. Wychodzę stąd, idziemy kopać następne rudy. Tu są jeszcze kolejne, dobra. Zobaczymy, co tu nam da. O, tu jest jakaś, ta, jak to się nazywa? Do strzelania. Dobra, to wyrzucam. Dobra, tu jest masa rzeczy, które mogę wyrzucić. O, to jest spoko chyba. Czy to jest lepsze? Quick Charge Unbreaking, a tu jest... Dobra, jednak Quick Charge mi będzie bardziej przydatny na ciebie. Dobra, ile nam czasu zostało? Ej, ogólnie zostało 40 sekund, 40 sekund, ale to mi zostało, ty masz jeszcze więcej, ty masz kolejne 10 minut, więc ja muszę się śpieszyć, ej, bo ja w takim razie, ja w ogóle się rozmarzyłem tu, a ja potrzebuję więcej rzeczy, bo ja w ogóle nie mam czym się bić w tym momencie, jak tak patrzę.
I właśnie! A, to dobrze. No widzisz.
No nie no, 26 sekund mi zostało, co to jest grane, dobra, ej, ja nie mam lucky bloków tu żadnych. Nie mam już czego wykopać. Nie mam już czego wykopać, skończyły mi się lucky bloki. No jeszcze mnie szkielet bije.
No wiem.
Dobra, jest trudno, 14 sekund do końca, ja już nic więcej nie wykopię.
Dobrze ci tak. Ja mam jaką... Ej, zombiak mnie bije.
Ej, dobra, ej, to ja mam niezły przypał, bo ja tak sobie na spokojnie kopałem, ale tutaj mi czas srutututu uciekł.
O kurde.
Dobra, no ja trudno, ja lecę do ciebie, będę cię obserwować, co ty tam wyprawiasz. Właśnie mi się skończył czas i znalazłem Lucky Blocka. Wykopię go, zobaczę, co z tego by mi wypadło.
Super.
Nic fajnego, dobra.
Zombiak mnie atakuje, muszę go bić.
No to bij go, bij go.
Super.
Ja lecę do ciebie w tym momencie i w tym momencie startuje ci 10 minut. Masz teraz ty 10 minut na to, żeby coś wykopać, a ja tylko sobie tak wykopię, zobaczę, co mi tu wypadło.
Dobra. Ja mam jakąś złotą marchewkę.
Nic fajnego. No to możesz sobie ją zjeść.
Dobra, teleportuję się do ciebie, muszę zobaczyć, co ty tutaj kombinujesz.
Teraz nie, później. Patrz, ile mam tutaj rzeczy.
O kurczę, no to ja też tak dużo, dużo miałem właśnie. No, całkiem ciekawe tu masz rzeczy.
Muszę sobie
Aczkolwiek nic potrzebnego tak naprawdę. Dobra, ja muszę sobie zrobić czyszczenie ekwipunku, więc rzucam tutaj, co ja nie potrzebuję. To nie potrzebuję, to... Strzały sobie... <gasps> Ja strzały wyrzuciłem, o nie. O dobra, mam tarczę, fajnie, fajnie. Slow falling, mamy strength, mamy poison, dobra, git.
Mam diamentowy mecz.
Dobra, wiem jak cię pokonam, jest git, jest git. To wyrzucam, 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 dobra.
To wyrzucam, to wyrzucam, to.
O!
To wyrzucam.
Nie tak miało być, widzowie, nie chciałem tego zabrać, se wpadłem niechcący, dobra, wyrzucam to wszystko, co ja tutaj <laughs> zebrałem. Wygląda to jak próba zabrania czegoś na nielegalu, ale tak w ogóle nie było, jak to.
Co?
Nie, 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 już, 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 już wszystko wyrzuciłem. Jest git, jest git, jeszcze to. Tego nie miałem, dobra. Mam wszystko, co... No nie no, wziąłem jakieś twoje rzeczy!
<laughs> Ja wyrzucam je.
Nie chcę...
Czemu ktoś mi to zrobił?
<laughs> O nie, przepraszam, <laughs> przepraszam. Dobra, uwaga, ja jestem gotowy. Ja jestem gotowy.
Brązowa owca!
Ja jestem gotowy, chodź, chodź, chodź się bić, trzeba się bić, trzeba się bić, ja już jestem przygotowany. Już, już, już wszystko wiem.
Jezu. Ja też.
No to chodź.
Już się bijemy, start!
Start? A gdzie ty jesteś? A tam jesteś, dobra, widzę cię. Dobra, no to start.
Ej.
<laughs>
Poczekaj.
Co? Co poczekaj, co poczekaj?
No, gdzie ty jesteś? Ja stąd idę.
Ja miałem potkę na niewidzialność. No bij się, bij się, no co? Gdzie ty idziesz?
No, ale ty masz jakieś potki na niewidzialność. No i to jest oczywiste, że ja przegram.
<laughs> Ale ja tylko... O nie, truciznę sam sobie dałem truciznę. O nie, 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 nie.
Aj, dobrze ci tak.
Nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze, nie jest dobrze.
Jest dobrze, jest dobrze.
Dobra, ty musisz mnie szukać, ze mnie takie jakby, takie dymki lecą. Ej, dobra, bo ja teraz mogę nieźle zginąć. O nie, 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 nie jest dobrze. O nie, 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 no nie gadaj, że ja przegram drugi raz. Ała! Mnie ta potka bije. Dobra. Dobra. Przeżyłem to. Biorę sobie złote jabłko.
Ale...
Jem sobie złote jabłko i tyle w temacie. Pyk, pyk, tu. Masz night vision, żebyś dużo widziała.
Ja złotą marchewkę.
Masz na niewidzialność. <laughs> Dobra.
Złotą marchewkę zjadłam. Ej, no dobra, nie, zostaw mnie, zostaw mnie!
<laughs>
Chwila, poczekaj, nie! Nie!
Naprawdę fajny odcinek, wiesz? Gdzie ty sobie jeszcze mówisz mi, że no, będziesz mi dała fory, po chwili zrobisz jakieś takie niewidzialne te.
Ale ja, to było mega dużo fory, bo ja tak naprawdę ty w ogóle nie mogłaś mnie znaleźć, no bo ja nawet ściągnąłem zbroję.
No bo jesteś niewidzialny!
Ja nawet ściągnąłem zbroję, ale mogłabyś...
No ale jesteś... A wolałabym, żebyś miał zbroję, niż żebym był niewidzialny.
No dobra, może to był lekki cios poniżej pasa, ale teraz mamy 1-1, więc możemy się rewanżować po raz kolejny. <laughs> No więc widzowie, dziękuję wam bardzo za oglądanie, widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, elo!